Zapraszamy wszystkich tutaj przed scenę do prezentacji. Są ciekawe nagrody do wygrania. Ale kiedy będziemy na Was czekać, zaprosiłbym tutaj kolegów z kantyny z Łombol, żeby parę słów powiedzieli o swoim rajdzie, który będzie niedawno, za niedługo biegł.
Tutaj można z tego czy z tego? Słuchajcie, dzień dobry. No widzę, że już sami twardziele zostali. Także impreza, którą robimy, jest definitywnie dla twardzielów. Chłopaki pokazują tutaj plakat. Duży Fiat może być troszeczkę wprowadzać w błąd. To nie jest tylko impreza dla dużych Fiatów, to jest impreza dla wszystkich samochodów. To jest też impreza dla wszystkich zwolenników, jak się to mówi dalej? Wszystkich, którzy lubią stare auta. Jedziemy do Toskanii na kołach zobaczyć rajd Mille Miglia. To jest rajd historyczny, który jest rozgrywany od 27 roku. Może weźmiemy też również tak zwanych piechurów, czyli ludzi, którzy przyjadą Ryanairem, Wizzairem i tak dalej. Zapisy na rajdkantyny.net. Jedziemy już 11 z Krakowa spod Wawelu. Także zapraszamy też, jeżeli nie chcecie jechać albo nie możecie jechać, to zapraszamy Was swoimi klasykami pod Wawel o godzinie 10. 11 maja. Zrobicie sobie z nami zdjęcia, będziecie mieli wszystkie wlepki nasze. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszamy tutaj koło sceny. Co jeszcze mam powiedzieć? Marecki, teraz ty mówisz.
No, wszelkie informacje są na stronie www.rajdkantyny.net. Tam znajdziecie też ten film wnet. Można się tam zapisywać przez formularz zgłoszeniowy. Jest jeszcze kilka miejsc, tak jak Wojtek powiedział. Tak jak też powiedział, może jedziemy na kołach. To jest tylko 1520 km, bo że tak zwane na co dzień jeździmy troszeczkę więcej, bo tym Fiatem, który tam stoi troszeczkę dalej z tą przyczepą, już zrobiliśmy 77 tysięcy po całej Europie. Także w tym momencie to jest taka tylko rozgrzewka przed tym rokiem, bo potem robimy też inne wyjazdy. Także serdecznie zapraszamy na naszą rozgrzewkę. Na pewno będzie cieplej niż tutaj, w tej Polsce. <clears throat> Nie mówię o tej imprezie, bo ta impreza jest bardzo gorąca, zwłaszcza dzisiaj. Tak więc do Toskanii 11 maja wyjeżdżamy spod Wawelu. Zapraszamy nie tylko duże Fiaty, tak jak Wojtek powiedział, tak samo inne klasyki. Są jeszcze wolne miejsca, tam jest bardzo fajnie, bardzo ciepło, fajny region. Zapraszamy.
No i chyba tyle. I dziękujemy tutaj naszym przyjaciołom za udzielenie nam miejsca na tej imprezie.
Dzięki wielkie, no i powodzenia w tak długiej trasie. Da się, da się, jak to tutaj kolega mówi, więc powodzenia w długiej trasie. No i zapraszamy do kantyny. O, obok.